Życia tysiąc lamp oświetli naszej drogi szlak do celu doprowadzi nas przez wichry życia. Posłuchaj serca, zamknij drzwi i daj mi znak.
Gdzie wielki śmietnik? A wiesz, jaki wielki śmietnik? Więzienie. Nie mówiłem? <laughs> Dopiero teraz.
Teraz może też jednak super, super, ja mam jeszcze takie dla siebie. Aha,
Polacy to nie są Polacy.
Szanowni Państwo, zajmujcie również miejsca za stawem, tam na tym, na takiej, na takim wzgórzu, ponieważ jest to jeden z najciekawszych widoków, które dzisiaj Państwo możecie obserwować całą bitwę. Czyli za stawem można również...
Czemu nie powiedział do końca?
dwieście cztery lata temu. Kawał czasu, proszę Państwa. A wszystko będzie się działo, jakby to było dziś.
Słyszysz, jak oni tak mówią tam?
Komendant twierdzy Koźle Dawid von Neumann na wieść o zbliżającej się armii Hieronima Bonapartego przeprowadził inspekcję wszystkich urządzeń, wałów i umocnień obronnych. Okolicznym mieszkańcom zabrane zostały zapasy żywności, tak aby nie stanowiły one zaopatrzenia dla korpusu oblężniczego.
Aha, aha. Tak, tak, tak.
Uratowała tę Biedronkę też życie, bo wygoniłem. Armaty stoją. Pociągi przełączaj, tam jest prawdziwe.
Tam chyba jest nasza.
Możemy jeszcze jeden, jeszcze młoda przywigać. Ale spoko, można uśmiać. Staraj się chcesz, to przywigamy jeszcze jedną młodę.
Czemu?
Zaczęli sobie sprawa?
Nie. Jak się puści, to będzie tak cały czas stało. To trzeba tam, to trzeba nacisnąć.
Ja myślę, że bitwę można rozpocząć.
A ja widziałam to prawdziwe. Takie to tam było.
Bitwa rozpocznie się od wjazdu pruskiej kawalerii, na którą czekamy. Wjechała kawaleria z nachodu. Wjechała pruska kawaleria, która podpaliła snopki z sianem. To taki atak zaczepny, proszę Państwa. To sygnał wysłany w kierunku przeciwnika, że czas rozpocząć walkę. Na razie tak powoli, nieśmiało, ale myślę, że wszyscy są przygotowani do wielkiej walki.
Jadą, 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 jadą.
Odpowiedziała kawaleria polsko-włoska. Już teraz wszystko zacznie się na dobre. Trójkolorowy sztandar francuski powiewał w oddali, a pieśń wolności, jaką ze sobą niosły na bagnetach oddziały francuskiego autoramentu, słychać było na korytarzach zamkowych u księcia Hohenlohe w Sławięcicach. Pierwsze więc, z racji swej mobilności, starły się oddziały kawaleryjskie. Do ataku wyruszyły regimenty z Koźla, Nysy i Świdnicy i Srebrnej Góry
Co?
oraz Kłodzka.
Czyli strzelają zaraz.
To takimi aparatami. Ale tylko ja was muszę ująć, że, że to nie jest. Na tej wojnie byli też nasi.
Nasi górą, nasi górą, idą, idą.
Tak, tak.
A tu dwie marki.
Utrzymują pozycję, przesuwając się do przodu, a tu już widzimy pierwsze wybuchy.
A jak te markietanki zamiast rachować, to one już...
Artyleria koalicji zaatakowała. Czekamy na odpowiedź wojsk pruskich, na którą pewnie długo czekać nie będziemy musieli.
Teraz będzie strzał, teraz tej armaty.
Na polu pojawiła się kawaleria konna z Nachodu.
Ale fajnie.
Wojska z Koźla, Świdnicy, Nachodu, Nysy, Kłodzka powoli zbliżają się do przeciwnika. W rogu mamy potyczkę kawalerzystów. Odpowiedziała pruska artyleria. Nie pozostawiają przeciwnikowi wątpliwości, że oni też potrafią walczyć. Już powoli na polu. Tu ponownie potyczka kawalerii. Legia Polska-Włoska nie daje o sobie zapomnieć. Strzelają do przeciwników cały czas, a tu już przygotowywane są kolejne wybuchy armatnie. Czarne dymy przebijają pole bitwy. Wybuchy wodne również mogliśmy dostrzec. Prosimy służby medyczne o pomoc. Wojska napoleońskie wciąż oddają strzały, wciąż walczą. Ale wojska pruskie nacierają. Regiment von Latour z Koźla właśnie zaatakował. Mamy nadzieję, że nic groźnego się nie stało. Nie przerywamy oczywiście walki. Pomoc medyczna już zajmie się naszym rannym żołnierzem. Ale to, proszę Państwa, jest wojna. Takie są prawa. Niestety bez rannych obejść się nie może. Nacierają wojska pruskie. Wojska napoleońskie nie zamierzają się cofać. A proszę Państwa, brawa dla rannego żołnierza! Ogromne brawa! Dziękujemy mu serdecznie.
Ani o swojego kolegę żołnierza. Doszło do poważnego starcia na środku pola bitwy. Bardzo gorąco się tam zrobiło, ale już oddziały zaczynają się jakby cofać, oddziały pruskie. Piechota pruska początkowo wysunęła się daleko naprzód, a pod naporem wojsk napoleońskich zaczęła się pomału cofać w stronę swojej artylerii. Tracą zabitych i rannych.
O, spadł tego konia?
Ale przed swą artylerią piechota pruska staje i dalej się nie cofa. Już dwudziestego ósmego stycznia wojska pruskie przystąpiły do przeciwdziałania oblężeniu. Około trzystu żołnierzy wraz z dwoma działami wspartymi przez kilkunastu kawalerzystów, w większości podpitych, zorganizowało wypad w kierunku Kłodnicy w celu zdobycia magazynu żelaza, a także aby podpalić młyn przy dziś. Artyleria napoleońska atakuje wojska pruskie. Wioska zaczęła się palić. Widzą Państwo, już niebawem prawdopodobnie spłonie dom. Napór sił napoleońskich jest coraz większy. Jednak wojska pruskie cały czas bronią twierdzy kozielskiej za pomocą bardzo skutecznej artylerii. Jak Państwo widzą i słyszą,
Obudził się, widzisz, zrobił się. Nie dziwię się. Bo ten dym teraz uciekł.
wojska pruskie oddają ogień w kierunku wojsk napoleońskich. Pokazują, że z nimi nie ma żartów. Działa ciągle grzmią. Kolejne wybuchy z kozielskich armat. Nie poddamy się tak łatwo. Dym spowija pole bitwy. To znak, że walki są naprawdę gorące. Artyleria napoleońska ostrzeliwuje twierdzę. Działa wciąż grzmią. O, jakie ładne kółko z armaty. Brawa ogromne, to wielka sztuka.
Na polu bitwy pierwsi zabici, pierwsi ranni. Wojska napoleońskie napierają coraz intensywniej. Wojska pruskie powoli się wycofują, ale proszę Państwa, to nie koniec. Oni tak łatwo skóry nie oddadzą. Kawaleria konna rusza do ataku, widzimy starcie. Wybuch armatni pruskiej artylerii daje znak, że się nie poddadzą, że twierdza kozielska nie zdobyta. Ale na polu bitwy zacięte walki markietanki idą opatrywać rannych. Kawaleria konna podeszła pod stanowisko Legii Polsko-Włoskiej. Widzimy starcie Księstwa Warszawskiego z regimentami ze Świdnicy i z Nysy. Już nie jest koniec walki. To, że wojska pruskie wycofały się do twierdzy, oznacza tylko większą mobilizację. Oni na nowo przygotowują się do ataku. Pruskie dzielnie trwają zacięte walki pod murami twierdzy. Nie pozwólmy odebrać sobie broni, nie możemy sobie na to pozwolić. Wojska napoleońskie są coraz bliżej, jak Państwo widzą, nacierają. A wojska pruskie przygotowane w kozielskiej twierdzy, pod jej murami, na pewno będą odpierać atak. Kawaleria konna ruszyła do ataku. Artyleria pruska nie może strzelać, by nie ranić swoich żołnierzy, bo to wszystko dzieje się tuż pod murami kozielskiej twierdzy. Regiment z Lotychowej, Legia Polsko-Włoska podchodzi pod mury twierdzy kozielskiej. Już są naprawdę bardzo blisko. Czy Kozielska... Ale płonie dom w Koźlu, jak Państwo widzą.
Wojska pruskie wycofują się coraz bardziej pod mury kozielskiej twierdzy, pod naporem wojsk napoleońskich, ale jednak nie. Przystępują do kontrataku, dochodzi do bezpośredniego starcia. Padają kolejni ranni. Markietanki sprawdzają stan rannych. Trup ściele się gęsto. Naprawdę wielu rannych, wielu zabitych już jest w tej walce. Ale twierdza wciąż nie została zdobyta. Wojska pruskie przechodzą do kontrataku. Zaczynają wypychać piechotę napoleońską, która teraz cofa się w stronę własnej artylerii, zostawiając rannych i zabitych na polu walki. Gdy zmasowany ostrzał artyleryjski, mimo że po stronie pruskiej coraz więcej martwych żołnierzy, to ci, co jeszcze są w stanie, ruszają do kolejnego ataku. Nie poddamy się tak łatwo. Płoną kolejne zabudowania. Ale wojska napoleońskie bardzo intensywnie atakują. Ostrzał artyleryjski już jest w przygotowaniu. Armia pruska będzie w dalszym ciągu ostrzeliwała wojska, wojska napoleońskie. Widzimy białą flagę. Teraz nastąpią rokowania i rozmowy. Jednak jeszcze niecierpliwi żołnierze jeszcze strzelają. Nie wszyscy chcą się poddać, nie wszyscy chcą zakończyć przy użyciu muszkietów i bagnetów. Twierdza Koźle po raz kolejny pozostała niezdobyta z tą jedyną różnicą, że gdy opuścimy teren Reduty Kłodzkiej, na którym jesteśmy, wrócimy znów do dwudziestego pierwszego wieku, a naszych bohaterów, mamy nadzieję, zobaczymy znów za rok, kiedy to będziemy śledzić ponowne zmagania wojenne. Twierdzy żołnierzy zostali odwiezionych do szpitala, na szczęście nie po ciężkich obrażeniach. Prezydent miasta Kędzierzyn-Koźle Komandant wręczył medale okolicznościowe naszym regimentom.
Jest to projekt realizowany w ramach projektu Dotknij przeżyj Polsko, to jest ta lekcja historii, który jest współfinansowany ze środków europejskich.
Żadnych strat nie, nie, nie niosą to prowadzą. Mieli mają wziąć rano, takie taka inscenizacja powinna być taka, wiesz. No tak, no ale kapeluszu na ten młody synek pod nią siedzi, widzisz? Ona jest, tak? Ona zdjęcia robi, popatrz. Atakowali widzów, wiesz?
Atakują widzów Widzów zaatakowali.
Ten rychu z tą kamerą przy, jak on jest boi.
Wojska prezentują się przed Państwem. Już za moment żołnierze zostaną odznaczeni honorowymi medalami. Kozielska twierdza znów nie została zdobyta. Tak naprawdę wtedy wyniósł pokój.
Jerzy, prezydenta miasta i Państwa na zwiedzanie obozowiska.
Dowódca regimentu von Latorf z Koźla prezentuje prezydentowi oddziały, które za moment zostaną odznaczone.